Spodziewałem się drugiej tury i tak od początku planowałem, układając to wszystko w głowie, układając też plan kampanii wyborczej, że raczej spodziewamy się, że nastąpi druga tura. Natomiast jeżeli mowa o zaskoczeniu, to zaskoczyło mnie tak duże poparcie i to bardzo cieszy, to tym bardziej motywuje. Widać, że mieszkańcy chcą tej zmiany na lepsze.
Opozycja tutaj zarzuca no, niewłaściwie prowadzoną kampanię, to już pan słyszał, zaangażowanie duże Kościoła, też to padło dzisiaj ze strony jednego z kandydatów.
Mhm. Mhm.
To, że zainwestował pan bądź osoby, które pana wspierają, dużo pieniędzy przeznaczonych właśnie na reklamę, na promocję pana osoby.
Mhm.
Jak się pan ustosunkuje do tych argumentów?
Znaczy, z mojej strony mogę powiedzieć, że kampania była prowadzona jak najbardziej uczciwie. Nie miałem ani jednego procesu wyborczego w trybie wyborczym. Nie miałem żadnej skargi, czy też policja nie informowała mnie jako pełnomocnika o naruszeniach przez członków komitetu czy, czy zwolenników plakatów bądź jakichś innych materiałów wyborczych kontrkandydatów, więc to bardzo cieszy. Wydaje mi się, że z naszej strony to było w porządku i było fair. Jeżeli chodzi o kwestię finansowania kampanii wyborczej, każda złotówka w tej kampanii moja jest jak najbardziej legalna i to pokaże przecież raport P K W, gdzie my jako Prawo i Sprawiedliwość musimy taki zbiorczy raport, zestawienie dla P K W przekazać. Wszystkie środki, które miałem zgromadzone, pochodziły od darczyńców i, i one wszystkie są legalne, więc tutaj o to akurat się nie martwię. Wiedzieliśmy, że tak może być, więc tym bardziej dbaliśmy o to, żeby, żeby nic nie robić poza protokołem, a dodatkowo jeszcze bardziej żeśmy pilnowali tego, tej kwestii. I trzecie pytanie?
Właśnie to, że Kościół był zaangażowany.
Kościół.
Taki, taki zarzut też się pojawił z, ze strony jednego z kandydatów.
Rozumiem, że niektórzy mogą się czuć sfrustrowani tym wynikiem, natomiast nie uważam tutaj, że Kościół w Białej Podlaskiej stanął po jakiejkolwiek stronie. Myślę, że księża namawiali do tego, żeby iść na wybory i to jest najważniejsze, żeby jak najwięcej osób brało udział w wyborach samorządowych, natomiast każdy z kandydatów miał szansę się zaprezentować mieszkańcom miasta.
A dlaczego pana zdaniem mieszkańcy właśnie zagłosowali na pana?
Wydaje mi się, że mieszkańcy chcą zmian. Wydaje mi się, że nasz program, który który mamy, czyli przede wszystkim praca i gospodarka, też zaskoczył konkurencję. Być może niektórzy spodziewali się po PiSie programu typowo socjalnego, ale żebyśmy mogli pomóc najuboższym mieszkańcom naszego miasta, najpierw musimy zwiększyć ilość płaconych wpływów podatkowych, a żeby tą ilość zwiększyć, nie podnosząc podatków, tak jak proponujemy w programie, musi być więcej firm. Te więcej firm daje więcej miejsc pracy. To jest klucz, kluczem do zrozumienia, jaki sukces powinno mieć miasto Biała Podlaska, jest praca i na tym będziemy się skupiać też w drugiej turze.
Właśnie jeszcze trwa kampania, bo będzie druga tura. Co na ten czas pan przygotował?
Jak najbardziej te dwa tygodnie to jest intensywna praca dla nas wszystkich, dla całego komitetu, dla wszystkich, którzy do tej pory brali też udział w wyborach, bo to też niektórzy zostali radnymi, niektórzy byli kandydatami na radnych, ale jak najbardziej dla nich to się nie kończy z dniem wczorajszym, tylko kampania trwa i ja też jako szef struktur będę apelował do wszystkich członków i sympatyków, żeby brali czynny udział jeszcze przez te dwa tygodnie, też do naszych sympatyków, którzy głosowali i pomagali <clears throat> podczas wyborów. Ponieważ jesteśmy już na ostatniej prostej, to zwycięstwo jest blisko, ale trzeba z pokorą do tego podejść, nie można tutaj bić w taki bęben triumfalizmu, dlatego że to może każdego z nas zgubić, więc pokornie trzeba rozmawiać z mieszkańcami, przekonywać do swojego programu.
Czy będzie pan rozmawiać z Adamem Chodzińskim i Bogusławem Broniewiczem na temat tego, żeby przekonali własnych wyborców, aby zagłosowali w drugiej turze na pana?
W tej chwili czekamy na oficjalne wyniki wyborów. Jak będą oficjalne wyniki wyborów, na pewno będziemy patrzeć, jaka jest sytuacja w Białej Podlaskiej, będziemy rozmawiać.
Przecieki mówią,
A idąc dalej z Lewicą też pan będzie rozmawiał?
Ja jestem otwarty na każde dobre propozycje dla miasta. My nie zamykamy się partyjnie, tylko chcemy tak współpracować, żeby mieszkańcom z tego tytułu było lepiej.
przecieki mówią o dziesięciu mandatach dla PiSu. To też chyba trochę ponad to, co się spodziewaliście.
Znaczy, jeżeli tak by było, to powiem szczerze, yy, wspaniale. Yy, to dla mnie będzie bardzo, bardzo miłe. Yy, to przede wszystkim będzie praca tych ludzi, yy, którzy do tej pory starali się o te mandaty, chodzili. To jest bezpośrednia praca od domu do domu. Ja się bardzo cieszę, że bardzo wiele osób wzięło przykład ze mnie i e, tak jak my robiliśmy tą akcję ankietową, oni później ze swoimi ulotkami też chodzili po domach. Natomiast, e, nie wiem, mój, moje założenie było osiem, tak skromnie, spokojnie, e, albo utrzymanie stanu posiadania, albo zwiększenie do ośmiu. Jeżeli będzie to więcej, to tym bardziej nas to cieszy.
Jeżeli zostanie Pan prezydentem, to jakie będą Pana pierwsze takie podjęte decyzje?
To już pytali mnie Państwo o to kiedyś w trakcie już kampanii, w tej pierwszej turze.
Na pewno pierwsze to jest specjalna strefa ekonomiczna, miejsca pracy. To jest, to jest pierwszy ruch, który, który wykonamy. To jest podstawa, żeby zacząć dobrze rządzić, żeby pokazać mieszkańcom, że wychodzimy do przedsiębiorców, do inwestorów, że nasz program wyborczy to nie jest tylko program na papierze, to jest realny program, który mamy spełnić i to jest wykonanie olbrzymiej pracy, którą powinniśmy zrobić dla mieszkańców, bo najgorsze, co może być, to zawód tych, którzy dzisiaj czy wczoraj oddali na mnie głos.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.